Witajcie! Edukacja na maxa z tej strony, kolejny odcinek serii arkusza kalkulacyjnego Excel i dzisiaj zajmiemy się funkcjami logicznymi oraz i lub. Yy, tutaj pierwsza ważna kwestia, wynikiem funkcji logicznych będzie prawda lub fałsz. To znaczy, że yy, jeżeli wykorzystamy samo oraz albo samo lub, to albo dadzą nam prawdę, albo fałsz. Yy, I teraz jaka jest różnica pomiędzy funkcją oraz a jaka lub? Oraz da prawdę wtedy i tylko wtedy, kiedy wszystkie y, logiczne elementy, tak, w niej y, są, są prawdziwe. A z kolei lub da w sytuacji, kiedy tylko jeden jest prawdziwy. No i teraz dajmy jakieś proste obliczenie. Równa się oraz to jest większe od pięćdziesięciu. Pierwsza logiczna i druga logiczna to jest większe od pięćdziesięciu. I zwróćmy teraz uwagę, ja sobie to skopiuję. I teraz zwróćcie uwagę, sprawdźmy tylko, czy się dobrze skopiowało, tak. Wszystkie dały teraz macie fałsz, ale jeżeli na przykład to zmieniłbym na pięćdziesiąt pięć, to zwróćcie uwagę, że w tym momencie pokazuje już prawdę. Tak, czyli jeżeli oba warunki zostały spełnione, no to wtedy funkcja logiczna oraz pokaże prawdę. No i mamy przykład funkcji lub. Damy ten sam przykład. Tylko teraz sprawdźmy, czy dobrze ściągnął. H dziesięć i J dziesięć. Powinno być dobrze. Tak. I to J dziesięć. Sprawdźmy, czy teraz też dobrze wyszło tutaj. Tak. I tutaj powinno być, powinien wyjść prawda, powinna wyjść prawda, ponieważ H dziesięć jest... A, bo ja dałem tutaj funkcję oraz, dlatego mi nie wyszło. Widzicie, teraz zmienię na funkcję lub. I teraz jak widzicie, to dało prawdę. Tutaj jeszcze sobie skopiuję, skopiuję, skopiuję i podam inne przykłady. Dla przykładu teraz ten będzie mniejszy, a ten będzie większy. Jak widzicie, również pokazało prawdę. W sytuacji, kiedy obydwa będą nieprawidłowe, pokażę fałsz, a w sytuacji, kiedy obydwa będą prawdziwe, pojawi się prawda. Także jak widzicie, nie jest to trudne, bardzo proste. I teraz może przykład jeszcze z sumą. Dla przykładu równa się oraz suma Tak, suma tego jest większa od powiedzmy pięćdziesięciu, to jest pierwszy, i jest mniejsza od stu. I ta suma, ja tutaj skopiuję, żeby było szybciej, jest mniejsza od stu. Zamykamy, powinno być wszystko dobrze. Teraz jest prawda. Teraz jeżeli spróbuję to jakoś mocno przekroczyć, zwróćcie uwagę, jest już fałsz, tak? Ale jeżeli to samo zrobimy jako lub, to zwróćcie uwagę, że wynik będzie prawda. Podobnie możemy zrobić ze średnią. Równa się yy, najpierw oraz średnia stąd dotąd jest większa niż cztery. Yy, I powiedzmy, nawet wystarczy, to nawet wystarczy. Nie no, to jest niż cztery i powiedzmy, co może być jeszcze z tą średnią? No, żeby wy-, nie wywalało, yy, to może jeszcze to zamy, że średnie, żeby jakby ktoś chciał strollować ten, to, to, to obliczenie, no to dajmy, że jeszcze jest ta średnia mniejsza lub równa sześć. Jak widzicie, tutaj jest prawdziwe. Średnia, nie wiem ile wychodzi, można łatwo policzyć, równa się średnia jest większa niż cztery, dlatego wyszło dobrze. No i ten sam przykład można dać z lub. Oczywiście wyszła prawda, ale jeżeli dałbym teraz tutaj siedem, yy, no to może jeszcze niekoniecznie siedem, bo to trzeba byłoby dać inny warunek. Powiedzmy dam, dam jeszcze osiem, za mało jeszcze, dam dziesięć, dwanaście, trzynaście. O, jak widzicie, teraz zmieniło się fałsz. To kwestia tak naprawdę wykorzystania y, innych formuł y, z funkcjami logicznymi. Także jak widz-, jak widzicie, funkcje logiczne oraz i lub nie powinny Wam sprawiać problemów. Y, można je łączyć z innymi formułami, ale tak naprawdę najważniejszym połączeniem to jest połączenie jej z, funkc-, y, z formułą jeżeli, gdyż wtedy możemy otrzymać inny wynik niż prawda i fałsz. Ale o tym będę mówił przy okazji innego odcinka. Mam nadzieję, że to, co pokazałem, było zrozumiałe, proste. No i już zapraszam do kolejnych odcinków z tej serii bądź innej, może któraś inna też się Wam podoba. Także dzięki serdecznie za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia.